Jego wysokość ziemniak siedzi na kulinarnym tronie w polskiej koronie. A mówiąc poważnie, oczywiście ziemniaki kochamy wszyscy, wszak jesteśmy krainą podziemnej pomarańczy. No więc dzisiaj będą pyry z gzikiem. Przepis bliski mojemu sercu, ponieważ z Wielkopolski, a mój mąż pochodzi właśnie z Wielkopolski, a dokładnie z Poznania. Będzie pysznie, będzie sezonowo, będzie tanio, no i przede wszystkim będzie też zdrowo. Do wrzątku wrzucamy pyry. Tak powinno być. Dlaczego? Dlatego, że my popełniamy błąd. Co robimy? Obieramy je najpierw, potem kroimy je w kawałeczki, potem wrzucamy je do zimnej wody i co się dzieje? One tracą już wtedy smak, tracą skrobię, którą oddają właśnie do tej wody. A nam chodzi o to, żeby ta skrobia w środku została, bo ona jest smaczna i tak naprawdę skrobia to też jest źródło węglowodanów, więc coś tracimy. I druga rzecz, którą robimy, solimy zawsze na początku, a powinniśmy solić na końcu, dlatego że wtedy ten ziemniak wchłonie mniej soli, która jest szkodliwa dla zdrowia. Ziemniaki się gotują, no więc w tym czasie zrobimy gzik. Co to jest gzik? To po prostu wielkopolski twarożek z różnymi dodatkami. Można przygotować taki twarożek klasycznie, czyli ze szczypiorkiem, ale można też dodać koperek, natkę pietruszki, rzodkiewkę, świeży ogórek. W sezonie w Wielkopolsce, czyli krainie szparagów, możemy dodać szparagi. Ważne, żeby było kolorowo, zielono i zdrowo. Ponieważ jesteśmy w kuchni, która jest tania i która naprawdę skłania nas do tego, żeby nie marnować, również wykorzystam łodyżki tych rzodkiewek. To już trochę gorzej, bo trzeba uważać, że sobie palucha nie... Można dodać inne przyprawy, jeśli ktoś, nie wiem, lubi majeranek albo odrobinę gałki muszkatołowej, albo jest taka przyprawa do twarogu idealna, bułgarska, która się nazywa czubrica. Też świetnie to razem będzie współgrało, ale jeśli chcemy, żeby ten twarożek po prostu był taki polski, a w zasadzie wielkopolski, po prostu sól i pieprz. Twarożek jest gotowy, teraz muszę wyjąć ziemniaki. Tych ziemniaków nie gotujemy tak absolutnie do miękkości, dlatego że będziemy jeszcze je zapiekać w piekarniku. To jest dosyć ważne, żeby one nabrały takiej chrupiącej skórki podpieczonej i żeby były jeszcze smaczniejsze.
Żeby nam nie latały, bo to jest dosyć ważne, proszę Państwa, to troszeczkę im tak popodcinamy, przepraszam za wyrażenie, pupki, no. Tutaj już bardzo dokładnie widać, jak tłuszcz wytapia się z boczku. I bardzo dobrze, bo tłuszcz to nie do końca jest to, o co nam chodzi, chociaż odrobina tłuszczu bardzo oczywiście poprawia smak. Chodzi nam o to, żeby powstało tutaj coś takiego chrupiącego na języku, przyjemnego. Jajko sadzone w zasadzie potrafi zrobić każdy i tutaj, jeśli jemy mięso, to na tym tłuszczu z boczku można go wykorzystać i wtedy po prostu posadzić jajo. Ale wszyscy wiedzą, jak się robi jajko sadzone. Więc ja zrobię coś pomiędzy jajkiem sadzonym a jajkiem gotowanym w koszulce, mianowicie będzie to jajo ugotowane w oleju rzepakowym. A teraz bardzo ważna rada dotycząca oleju rzepakowego i jego kupowania. Kiedy jesteśmy w sklepie i widzimy na półce całą masę najróżniejszych olejów rzepakowych rafinowanych. I te znamy lepiej, tamte znamy gorzej, te są reklamowane w telewizji, te z kolei mają bardzo dobry PR w mediach społecznościowych. To wszystko tak naprawdę nie ma znaczenia. Olej rzepakowy jest olejem rzepakowym bez względu na opakowanie. I olej marki własnej, który zwykle jest dużo tańszy niż pozostali koledzy na półkach, znakomity jest. Kupujmy po prostu oleje marki własnej sklepu, a wtedy będzie dużo taniej. Słuchajcie, ten tłuszcz powinien być tak delikatnie rozgrzany, ale naprawdę bardzo, bardzo słabiutko. Wrzucamy jajko. O, zobaczcie, on jest zimny, bo gdyby był bardzo gorący, to natychmiast ścięłoby się białko. No i proszę bardzo, takie proste, pyszne, zdrowe i tanie danie wielkopolskie poleca się Państwa uwadze. W dodatku niecałe 5 zł na osobę.